Panie Boże Wszechmogący, staję dziś przed Tobą, zanim wyruszę w drogę. Dziękuję Ci za życie, zdrowie i siły, które pozwalają mi prowadzić pojazd. Dziękuję za rozum i zdolności, którymi mnie obdarzyłeś, za umiejętność skupienia, za refleks, za świadomość odpowiedzialności. To wielki dar móc podróżować, odwiedzać różne miejsca, spotykać ludzi, odkrywać piękno stworzonego przez Ciebie świata. Wiem, że każda chwila należy do Ciebie, a każdy krok i każdy przejechany kilometr jest w Twoich rękach. Dlatego powierzam Ci całą tę podróż. Ty znasz jej cel, jej trasę lepiej niż ja. Proszę, bądź ze mną, gdy będę prowadził, i chroń mnie przed rozproszeniem, pośpiechem i niepotrzebnym ryzykiem. Święty Krzysztofie, wierny opiekunie podróżujących, proszę Cię, bądź moim przewodnikiem. Wyproś mi u Boga jasność umysłu, bym potrafił przewidywać sytuację na drodze i spokojnie reagować, nawet gdy coś zaskoczy. Daj mi cierpliwość wobec innych kierowców, pieszych i rowerzystów. Ustrzeż przed gniewem i niecierpliwością, które mogą prowadzić do błędów i nieszczęść. Pomóż mi pamiętać, że każdy człowiek, którego mijam, jest Twoim stworzeniem, że ma swoją historię, swoje troski, swoich bliskich, którzy na niego czekają. Naucz mnie traktować innych z życzliwością i szacunkiem, nie tylko wtedy, gdy jest mi łatwo być uprzejmym. Nie pozwól, abym prowadził brawurowo ani ponad swoje możliwości. Oddal ode mnie chęć popisywania się, udowadniania czegokolwiek, czy nadrabiania straconego czasu kosztem bezpieczeństwa. Daj mi pokorę, bym wiedział, kiedy zwolnić, kiedy ustąpić i kiedy się zatrzymać. Boże, proszę Cię również za wszystkich, którzy dziś będą na drodze. Za kierowców, pasażerów, pieszych, rowerzystów i podróżnych. Ochraniaj ich i prowadź w pokoju. Spraw, aby każda podróż kończyła się bezpiecznym dotarciem do celu, a czyjś błąd nie stał się przyczyną tragedii. Czuwaj nad tymi, którzy jadą w pośpiechu, bo ktoś bliski na nich czeka. Pociesz tych, którzy wracają zmęczeni z pracy lub wiozą kogoś chorego.
Zatrzymaj zło, zanim wyrządzi krzywdę. Święty Krzysztofie, powierzam Ci także mojego pojazdu i wszystko, czym będę się poruszał. Strzeż, by był sprawny i bezpieczny, by nic nie zawiodło w krytycznej chwili. Chroń mnie przed wypadkami, awariami, przed nieprzewidzianymi przeszkodami i niebezpieczeństwem. Daj mi serce wdzięczne i uważne, abym potrafił dostrzec piękno mijanych miejsc, spokojnie przyjął zmiany planów i nie zniechęcił się trudnościami. Pomóż mi zatrzymać się na modlitwę, gdy poczuję lęk czy złość. Naucz mnie ufać Tobie, Boże, bardziej niż własnym siłom i doświadczeniu. Panie, jeśli dziś na drodze spotkam kogoś potrzebującego pomocy, daj mi odwagę i mądrość, by zrobić to, co właściwe. Niech w moim zachowaniu objawia się Twoja dobroć, a nie egoizm czy obojętność. Proszę też o ochronę dla moich najbliższych, tych, którzy na mnie czekają i którym chciałbym wrócić cały i zdrowy. Otocz ich pokojem, gdy mnie nie ma, i spraw, by każda rozłąka kończyła się radością spotkania. Święty Krzysztofie, przyjmij tę modlitwę i przedstaw ją Bogu, który jest Panem dróg i czasu. Wierzę, że z Twoją pomocą moja podróż będzie bezpieczna, a mój umysł spokojny i skupiony. Boże, dziękuję Ci za każdy przejechany kilometr, za ochronę, której często nawet nie dostrzegam. Tobie oddaję ster mojego życia i kierownicę tego pojazdu. Ty prowadź mnie przez drogi ziemi i przez drogi codzienności, aż kiedyś doprowadzisz mnie bezpiecznie do domu, którym jest Twoje królestwo. Amen.